Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, tym razem nie lumpeksowy, a taki bardziej sieciówkowy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mam dzisiaj Wam do pokazania, to oczywiście zapraszam do obejrzenia dalszej części tego odcinka. Zaczniemy sobie najpierw od dodatków, także najpierw tutaj mam Wam do pokazania dwie torebki. Pierwsza z nich to jest Calvin Klein, taka czarna, zwykła, materiałowa, jak widzicie. I tutaj ma oczywiście logo, takie minimalistyczne, jak najbardziej mało widoczne. I tutaj mamy też takie logowane ramionczka, można tak powiedzieć. Oczywiście są dwie przegródki, jedna jest taka, jak widzicie, mniejsza i tutaj większa. Mimo że ona jest taka dosyć mała, to jest dosyć też pakowna. Mieści mi się tutaj spokojnie portfel, mokre, suche chusteczki, jakaś, wiecie, taka siatka na zakupy, tiktaki, gumy i inne jeszcze jakieś takie malutkie perfumy, balsam do ust, także troszeczkę rzeczy się tutaj oczywiście mieści. Oczywiście link do wszystkich rzeczy, które znajdę, będą na pewno w opisie, także tam możecie sobie zaglądnąć. To, co oczywiście znajdę, to podlinkuję. No i to jest pierwsza rzecz, czarna, zwykła torebka, którą no, mogliście już widzieć na moim kanale, bo ją od jakiegoś czasu noszę. Tu mam drugą torebkę i obie były zakupione na stronie eobuwie. Druga torebka jest oczywiście koloru beżowego, beżu tutaj na pewno nie zabraknie. Jest to Big Star, też taka materiałowa torebka. Powiem Wam, że ostatnio jakoś te torebki takie ala skórzane, skórkowe mnie denerwowały, bo wiecznie gdzieś tutaj miałam rogi poobdzierane, wiecznie gdzieś obtarta była, a te materiałowe naprawdę są fajniejsze, także zobaczymy, jak ta beżowa będzie się nosić, pewnie będzie się troszeczkę brudzić. Oczywiście tutaj mamy taką kieszonkę, jest jeszcze kieszonka na zamek i taka przegródka. No i tutaj też mamy oczywiście taką malutką kieszonkę i można sobie coś tutaj schować, także myślę, że torebka jak najbardziej fajnie wygląda. Bardziej mi właśnie zależało na wiosnę kupić takie sportowe torebki, ponieważ eleganckie mam, a coś takiego sportowego na pewno mi się przyda, wiecie, do dresów i tak dalej, i tak dalej, gdzieś sobie założyć, także myślę, że fajna sprawa, także ja jestem z torebek zadowolona, mimo że tej jeszcze nie nosiłam, ale już niedługo, niebawem będą cieplejsze dni, mniej takie deszczowe jak teraz, więc na pewno jaśniejsza torebka będzie wtedy <laughs> bardziej użyteczna niż, wiecie, w taką pogodę. Z dodatków mam jeszcze tutaj portfel i czapkę, także nawet nie rozpakowałam. Byłam tydzień temu na zakupach i nie rozpakowałam tych zakupów, jakoś mi było nie po drodze, także leżą cały tydzień, nie było czasu, więc nagrywam haul i Wam od razu pokażę jeszcze z metkami te rzeczy, oczywiście beż, bo jakby inaczej jest to czapka z Guessa, która kosztowała mnie 119 zł, także 120. Taka zwykła beżowa. Myślę, że na wiosnę do sportowych stylizacji i latem gdzieś na plaży będzie spoko wyglądała, także ja jestem zadowolona. I co mogę powiedzieć o tej czapce? No nic szczególnego, czapka jak czapka. Akurat wiecie, że kolor beżowy ostatnio ubóstwiam, więc no nie mogła być innego koloru jak beżowego, także pierwsza rzecz. Tutaj jak widzicie logo też jest beżowe, także nie bardzo rzuca się w oczy. Następnie mam tutaj portfel i też Wam pokazuję, jest on zapakowany. Portfel był już co prawda droższy od czapki, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o takie dodatki, to lubię sobie kupić coś droższego. Niekoniecznie to jest coś porządnego, bo to nie jest skórzane. Jest to normalna taka skaja, że tak powiem. Aczkolwiek podobają mi się z reguły portfele z Guessa, podoba mi się ten monogram i dlatego też kupuję, a jak wiecie, większość rzeczy i tak kupuję w lumpeksach, także czasami sobie pozwalam na coś powiedzmy ekskluzywnego, choć jeszcze do ekskluzywnych rzeczy to tutaj daleko, ale no wiecie, portfel kosztował 209 zł, także no nie małe pieniądze. Ja już portfel taki miałam, mam, zaraz zresztą Wam pokażę, prezentuje on się tak. I jak widzicie jest tutaj złoto beż, <laughs> czyli coś, co ostatnio bardzo lubię. Ja mam taki sam portfel, już Wam pokazuję tutaj w torebce, tylko jest tutaj srebro i szarość, także jak widzicie jest identyczny, tylko on już jest po prostu zajechany. Miałam też taki sam, dosłownie tak samo otwierany czarny, także ja te portfele bardzo lubię, bo one nie są bardzo duże, ani też bardzo małe, także są dosyć pojemne, także tak się prezentują te dwa portfele. Także nawet jeszcze nie zmieniłam, jak widzicie, ponieważ no generalnie pojechałam za portfelem mniejszym właśnie do tych stricte torebek mniejszych, żeby kupić sobie mniejszy portfel, ale nie było, a ten, co mi się podobał, to nie miał przegródki takiej stricte na pieniądze, wiecie, takie banknoty miał tylko na kartę i drobne, więc tak no nie bardzo, chociaż później stwierdziłam, że mogłam go kupić, wiecie, do plecaka, do takiej torby, czy gdzieś na wakacje. Także może jeszcze się po niego skuszę. Także tak się prezentuje portfelik. No i co? Niedługo pewnie przełożę sobie tutaj rzeczy. Także z dodatków to by było tyle. Następnie mam tutaj dół. Także pokażę Wam pierwsze spodnie, bo tutaj są same spodnie. Spódnic akurat nie ma. Także pierwsze spodnie troszeczkę są wygniecione. Już kupiłam je jakiś czas temu, czyli takie eko, skórzane, takie czarne spodnie. Są wygniecione, tak jak mówiłam. No i ja je kupiłam tutaj w takim osiedlowym sklepie, takim butiku u mnie w mieście. Dałam za nie stówkę i powiem Wam, że jeżeli chodzi o jakość, to jest bardzo słaba. Naprawdę mamy jakiś czas, a one już są zużyte, także znoszę je do końca. No i tutaj na pewno też będziecie mieli przebitki tych rzeczy na mnie.
Ale wracając do spodni, to jeżeli znacie, macie, posiadacie takie spodnie, które są fajnej jakości, właśnie skórzane i nie są, wiecie, takie mało wygodne, to dajcie mi na dole w komentarzach znać, bo będę szukała po prostu innych spodni, te znoszę i je wyrzucę, no jeszcze są ok, ale no już ja te zużycie widzę w tych spodniach, także no nie jestem zadowolona, bo tak jak mówię, stówkę za nie zapłaciłam, a ponosiłam je, no naprawdę, nie wiem, z 2 miesiące i to niecałe, także słabo, jeżeli chodzi o tą jakość, także jeżeli gdzieś kupiliście takie fajne spodnie, nie wiem, w jakiejś sieciówce, gdzieś na stronie, nie wiem, Zalando i inne jakieś takie strony, to możecie mi na dole w komentarzach pisać i przede wszystkim, żeby były wygodne. Te spodnie naprawdę są bardzo wygodne, mięciutkie, w ogóle ich nie czuję, a jak wiadomo, te ekoskórzane spodnie potrafią być sztywne, nieprzyjemne w noszeniu, także chciałabym, żeby były dobre jakościowo, ale także, żeby, wiecie, fajnie się nosiło i były przede wszystkim wygodne, także piszcie mi na dole w komentarzach, bo muszę się rozejrzeć za nową parą takich spodni. No ale to haul, także pokazałam Wam, żeby nie było. Następnie mam tutaj dresy, oczywiście kolor beżowy. No, także to są dresiki z Reserved. Jeszcze tutaj są z metką, bo ja ich nie nosiłam. One są delikatnie ocieplane, takie jak widzicie, więc myślę, że na wiosnę jeszcze można je założyć, bo dosyć cienkie są, także myślę, że ponoszę. I jakby tutaj była cena, cena jest 45,99, ogólnie to jest dział dziecięcy w Reserved. Tutaj jak widzicie jest 1,64 m na niby 13 lat, ale na mnie są idealne, także chociaż Wam powiem, że mam tutaj dwie pary, zaraz Wam pokażę drugie i one na pewno są troszeczkę jakoś inaczej skrojone, nie wiem, ale tutaj w łydkach ciaśniej po prostu mam w tych szarych niż w tych beżowych, także no nie wiem, ale tak się prezentują. Oczywiście tu są ściągacze, także jeżeli szukacie fajnych dresów, które nie są za długie i za duże, to możecie zerknąć sobie właśnie na dział dziecięcy. Ja tak często robię właśnie, czy Sinsay, czy Zara, czy Reserved. Kupuję często po prostu na dziale dziecięcym ten największy rozmiar. Ja mam 1,65 m, także one są na mnie idealne i rozmiar generalnie noszę XS, także jeżeli macie taki rozmiar, to Wam śmiało polecam, chociaż nie wiem jak z jakością, bo no nie nosiłam ich, jak widzicie, są tutaj metki, także mam jeszcze tutaj szare spodnie, także myślę, że też one będą fajnie wyglądały do jakichś adidasków, katany, białej bluzki, czy też jakiejś innej bluzki, t-shirtu, także no zobaczymy, jak będą się nosiły. Jeżeli będą spoko, no to naprawdę fajna cena, bo wiecie, w tych działach damskich te dresy zazwyczaj są dużo, dużo droższe, także tutaj 46 zł i do tego miałam jeszcze jakąś zniżkę, także no wyszły mi one troszeczkę taniej.
Następnie mam tutaj dwie pary jeansów. I słuchajcie, to są całkiem inne jeansy niż ja noszę, bo jeżeli mnie oglądacie, no to wiecie, że ja spodnie lubię mega rurki, mega dopasowane, najlepiej wysoki mega stan, ciasne, no po prostu lubię takie spodnie i górę wiecie, że mogę nosić i dopasowaną, i po prostu luźną, ale na dół właśnie stawiam taki ciaśniejszy, dopasowany. A tutaj mam coś innego i są tutaj spodnie. To są chyba mom jeans, jak dobrze pamiętam. Oczywiście Wam podlinkuję. Ja je kupiłam na jakiejś promocji, też w Reserved. Rozmiar 34. Tak się prezentują. I one mają taką jakby szersze są, nie są dopasowane. Ja je sobie tutaj jeszcze podwinęłam. Także mam tutaj dwie pary, ten sam model, po prostu jak widzicie, jaśniejsze i ciemniejsze. No i ogólnie nie <laughs> wiem, czy jestem do końca przekonana. Już chodziłam w tych spodniach oczywiście, bo metek one nie mają. Też kosztowały jakieś 60-50 zł, więc no nieduże pieniądze. Więc się skusiłam, zobaczymy, jak będzie z noszeniem. Jedyny minus to wiecie, że te mom jeans i te inne spodnie, one mają dosyć sztywny jeans, więc gdzieniegdzie nam się wpija, zależy jak tam, wiecie, siądziemy, czy co robimy, więc jednak jest lekki dyskomfort, aczkolwiek no muszę się przekonać do tych spodni. Zależy jeszcze, co się ubierze, więc no sami ocencie, jak wyglądam tutaj na przebitkach, więc na dole możecie napisać w komentarzach, czy mi pasują, czy jednak lepiej wyglądam w tych takich dopasowanych spodniach. Także za nami po prostu dwie pary, jasna i ciemna. Także ze spodni to by było tyle ogólnie z dolnej części garderoby i teraz przejdziemy sobie do góry. Następnie mam tutaj beżowy, dłuższy sweterek, golfik. Tak on się prezentuje, on jest z Sinsay, on jest raczej już wyprzedany, bo ja go kupiłam no jakieś 2 miesiące temu, także też na jakiejś promocji, ale no chciałam Wam pokazać, może będziecie zainspirowani, może poszukacie gdzieś innego podobnego, bo na pewno znajdziecie taki standardowy model, może gdzieś na Shein, Shein, czy jak tam wolicie, czy w jakiejś innej sieciówce, także Sinsay, tak jak mówię, rozmiar XS, on jest taki za pupę, także nawet nada się fajnie do leginsów, taki troszeczkę luźniejszy z golfikiem, tak jak Wam wspomniałam, także to jest pierwsza rzecz. Następnie mam tutaj koszulkę, oczywiście jest wygnieciona, bo była złożona, także Was przepraszam, no ale z szafki wyciągnęłam, ona metki nie ma, już też ją raz założyłam. Jest to mango, rozmiar M, ale powiem Wam, że ta rozmiarówka w mango, no to właśnie tak jak noszę XSS, to w mango zazwyczaj biorę M-ki. Więc tak się prezentuje, ona ma tutaj takie srebrne logo, także taka zwykła bluzeczka biała na lato. Nic szczególnego, nic jakiegoś, wiecie, rewelacyjnego. No i zostały mi tutaj dwie rzeczy, takie powiedzmy katano, kurtki, narzutki, nie wiem jak to nazwać. Nawet nie wiem, czy to ma tutaj jakąś nazwę.
Nie wiem w ogóle, czy będzie dostępne, bo powiem Wam, że z tym był szał. Po prostu rzuciły się dziewczyny na to. Troszeczkę mogłoby to być mniejsze. Ja wzięłam rozmiar najmniejszy, zresztą już Wam pokazuję, o czym mówię w ogóle. Jest to coś takiego sztruksowego, jak widzicie. Jest to Zara. Ja mam rozmiar XS, także to jest mocno oversize'owe, ale stwierdziłam, że wezmę. Nawet skusiłam się na dwie. Tutaj mówię o dwóch takich samych rzeczach, tylko po prostu w dwóch różnych kolorach. Był jeszcze kolor niebieski i chyba jeszcze jakiś, chyba w czterech kolorach to było, więc ja wzięłam taki biały, bardziej śmietanowy i różowy. Zaraz Wam pokażę. Generalnie kosztowało to 139 zł, aczkolwiek, no mówię, na przecenie zapłaciłam chyba 60 czy 70 zł, już nie pamiętam. Jeżeli będzie dostępne, to Wam podlinkuję, ale no niestety wątpię, żeby było dostępne, bo no wiecie, jak to z tymi zarowymi rzeczami często czy gęsto ktoś odsyła, więc może jeszcze się coś trafi, ale raczej nie. Ja to kupiłam dosyć niedawno, nie wiem, z tydzień, 2 tygodnie temu, nie, z 2 tygodnie temu gdzieś, no. Więc no nie wiem, zobaczę, czy będzie to, jak będzie, to oczywiście podlinkuję, także kolor biały, a druga jest takiego brudnego różu, jak widzicie, tak się prezentuje, tak jak mówię, to jest takie sztruksowe, także ja się skusiłam na kolor biały i pudrowy róż i tak miałam kupić sobie, wiecie, taką jeansową białą katanę, więc stwierdziłam, że kupię coś takiego. Także kochani, to by było tyle z moich ostatnich zakupów. Butów jeszcze wiosennych nie kupowałam. Najpierw zrobię research, sprawdzę, co tam mam, co bym chciała dokupić. A z ciuchów, tak jak widzicie, to tyle. Resztę gdzieś tam szukam po lumpeksach, więc możecie śmiało zaglądać na moje inne filmiki, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, bo właśnie nagrywam haule także lumpeksowe i inne filmy, także każdy, mam nadzieję, znajdzie coś dla siebie. A dzisiaj Wam bardzo dziękuję za poświęcony czas, za uwagę. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się filmik oglądało. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę i nie zapomnijcie również zasubskrybować kanał, aby być z filmikami na bieżąco, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Także za wszystkie nowe subskrypcje bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem, a Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!